Łukasz Chlewicki na gali DKW Fight Night w roli kornera, dzisiaj trenera. Czy to jest udany dzień, czy nieudany? Rekord 1-1-1, czyli jedno zwycięstwo, jedna porażka i jeden remis.
Cześć, witam wszystkich, witam Ciebie tutaj. Wiesz co, no to w sportach walki w MMA jest wliczone, że są wygrane, przegrane, remisy, także no bilans jest po prostu, pokazuje, że po prostu walczymy, tak, że no raz jest przód, raz jest remis, no raz są pora, to jest wliczone w nasz zawód, no i tak samo w młodych zawodników, więc no takie werdykty mnie nie dziwią i tak jak dzisiaj to się skończyło dla nas, tak, tymi jedna wygrana, jedna przegrana, jeden remis, jak najbardziej te walki no tak pokazały, że te walki zostały tak posędziowane i bardzo fajnie, nie? No obiektywnie i tak to wygląda.
Ireneusz Strawa trochę boleśnie. Twój nowy chyba nabytek, bo to nie jest zawodnik, który z tobą chyba był cały czas, tylko od niedawna, tak?
No tak, to znaczy z Irkiem to jest tak, że po prostu on pracuje dużo ze Spinkiem, z Rafałem Lasotą i po prostu, no a my jesteśmy jednością jakby klubem, no to wiadomo, jestem tutaj, to im tutaj pomogę, będąc na miejscu, a tak stricte, no z Irkiem ja, no nie mieliśmy sytuacji jakiejś tam dużo pracy i tak jak mówię, ale to jak jesteśmy sobie tutaj na tych zawodach czy na innej gali, to sobie wszyscy pomagamy i wiadomo, w tym kornerze jest to kolega z klubu, czy pracuje z tym trenerem, czy z tym, to nie jest dla nas istotne. No chodzi o to, żeby wyjść, pomóc koledze, jak i zawodnikowi, jak i trenerowi. No staramy się wspierać siebie nawzajem, tak, na tej zasadzie.
A propos bilansów, niestety twoje ostatnie trzy przegrane, właśnie zastanawiam się, co dalej dla ciebie, bo to jest taki niewdzięczny sport, że w piłce nożnej można przegrać w sezonie tam, nie wiem, 10 tych meczów, tutaj przegrasz 2 albo 3 i generalnie już wiesz, siekierka nad tą wisi od fanów. I pytanie, co ty robisz? Jakby nawet nie tyle, co ty robisz, jak federacja się zachowa względem ciebie, no bo w zasadzie jesteś wypromowanym nazwiskiem, zawsze te pojedynki są takie wdzięczne i energiczne po prostu i zastanawiam się, jak właśnie KSW, a twoje plany.
Znaczy powiem tak, no też się tak zdarza, no jest jakiś niefart, jest jakaś ciągła liczba niewskazujących cyfer dla mnie, jeżeli chodzi o moje ostatnie walki. Aczkolwiek, że tak jak mówię, jak i fani, jak i organizacja i wszyscy myślę, że są zadowoleni z poziomu walk, które daję ja wraz z rywalami. Nie zawsze fart sprzyja w moim kierunku i no nie jest czasem tak, jak człowiek by chciał i w tej sytuacji też tam gdzieś było i aczkolwiek mówię, no nie wszystkie werdykty czasem i nie wszystkie sytuacje, które się wydarzyły w ostatnim czasie, uważam, że gdzieś tam, no gdzieś się coś podziało po prostu w walce nie tak, gdzieś tam na tych zasadach, że może czegoś ja nie dopracowałem, może gdzieś ktoś czegoś nie zauważył w walce. Tak jak mówię, no ostatnia walka pokazała, że był wynik walki jaki był, ale tak naprawdę czułem tą walkę zdecydowanie inaczej, było bardzo ciasno werdyktem wobec mnie i wielu innych osób. Ale tak jak mówię, no trzeba walczyć do końca i staram się robić wszystko, żeby ta moja forma nie była niżowa, a wręcz albo wzrastała, przynajmniej mam nadzieję, że fani i wszyscy i tak samo włodarze docenią to i doceniają, że jest stały poziom i nie zaniżam poziomu organizacji, nie zaniżam poziomu walk i mam nadzieję, że fani z tych walk są zadowoleni. A co jak dalej z przyszłością? No co, ja mogę powiedzieć tyle, na tą chwilę nadal jestem zawodnikiem organizacji KSW. No i co, czekam na jakiś termin, jeżeli tylko włodarze zobaczą mnie w jakimś zestawieniu, to mam nadzieję, liczę na to i tak jak gdzieś tam rozmawialiśmy, gdzieś to się wydarzy, tak?
Mhm. Filip Wolański, który wraca w Łodzi z Bartłomiejem Koperą.
Miejmy nadzieję, tak.
Dobry pojedynek, no i też taki dobry test dla Filipa po tym okresie przerwy, po tej kontuzji. Jak ty widzisz ten pojedynek?
Tak, no wiesz co, <clears throat> bardzo, bardzo, tak właśnie <laughs> chciałem, ale wróćmy do tego, że na pewno bardzo fajnie, dobrze, że Filip dostał walkę, walczymy, że Filip walczy po tej długiej przerwie.
Bartłomiej nie jest łatwy jako rywal.
Na pewno Bartek Kopera jest wymagającym zawodnikiem, bo to jest zawodnik nie jedno jakoś tam mega płaszczyznowy, on tam próbuje walczyć i serce wojownika jego no, pokazuje, że na każdej płaszczyźnie naprawdę stara się nie oddawać pola i może gdzieś tam zawsze zaskoczyć, ale no jest solidnym zawodnikiem i tutaj trzeba uważać w różnych płaszczyznach, nie tylko gdzieś tam zamykać się na jedną. Także, no ale robimy wszystko, żeby Filip był przygotowany i gwarantuję tobie, jak i fanom, że Filip wyjdzie przygotowany do tej walki w 100%, 110%. Zrobimy wszystko, żeby to jego ręka poszła do góry, tym bardziej Filip też jest głodny zwycięstwa i walki, przede wszystkim głód walki czuje, bo miał absencję w oktagonie, znaczy w klatce. Ale mówię, bardzo doceniamy Bartka i wiemy, że to no, będzie walka, na pewno będzie na co patrzeć i na pewno ci dwaj panowie zaoferują fanom, jak i organizatorom, włodarzom KSW na pewno dobre widowisko.
Super, w takim razie będę uważnie obserwował. Bardzo dziękuję za update ze stajni z Krakowa.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich fanów MMA News.
Dzięki.